Wosów. Tutaj mamy gołąbka, będzie to samczyk z linii właśnie Playboya, linia braci Łepuch. Gołąbek z taką właśnie piękną właśnie rdzawą główką. I to jest numer gołębia 7227, 25 rok samczyka, linia gołębi Janssen Vos. Tutaj czerwony, ładny grochowy, linia Playboya. Bardzo ładny ptak, też ładnie zbudowany. Tu widać, jak się gołąb prezentuje. Tutaj mamy samiczkę czerwoną z linii właśnie Janssen Vos. I to jest numer gołębia 78 80, 25 rok samiczki. Ładna samiczka czerwona z gołębi Łepucha Janssen, linia Vos. Także piękne gołębie. I tutaj mamy linię też małego Vosa w tym gołębiu. Także piękna, ładna czerwona samiczka z 25 roku. Tutaj mamy samczyka. Jest to numer gołębia 8790, 24 rok na szklanym oku z linii właśnie gołębi Janssen Vos. Z tych właśnie płowych gołębi jeszcze od Józka Korzekwy. Także tutaj bardzo ładny samczyk na szklanym oku. Linia gołębi Janssen Vos. I tu jeszcze mamy gołębia. Jest to numer gołębia o numerze 21 z 23 roku. Jest to gołąbek jeszcze od Józka Korzekwy z Nysy. Z likwidacji hodowli jest to gołąbek z linii właśnie tych starych Janssenów Holendrów. Razy gołąbek linia Playboy. Także piękny, piękny ptak. Jest to samczyk. Bardzo ładny samczyk, młody gołąbek z 23 roku. Można powiedzieć pięknie poukładany, złożony. Jest to samiec. I tutaj mamy czerwoną samiczkę do niego. Aby ktoś chciał, to można całą parkę sobie gołąbków zadobyć. Ładna czerwona samiczka do niego. I samiczka jest o numerze 4314. Ładna czerwona samiczka Janssen Vos z 25 roku jest samiczka. Ładne gołąbki, ładnie zbudowane, poukładane.
I tutaj mamy płowego samczyka z linii Janssen Vos, z gołębi Łepuchów. I to jest numer gołębia 2811 z 23 roku. Także ładne ptaszki. Zapraszam serdecznie. Myślę, że wartościowy materiał do rozpłodu. Piękny gołąb, piękny płowy Janssen Vos. I tutaj, aby ktoś chciał, to jest numer gołębia 1574. Jest to Arden. Można śmiało łączyć z tymi czerwonymi samiczkami, także ładny gołąb. Myślę, że byłyby tutaj bardzo ładne gołębie, jeżeli chodzi o loty. 1574. Można śmiało łączyć z tymi czerwonymi samiczkami. Myślę, że wartościowy materiał na loty był z tych gołębi, z takich właśnie krzyżówek. Także zapraszam serdecznie, miłego popołudnia.